Webasto. Będę montował webasto w końcu. Zupełnie inaczej niż na początku przypuszczałem i też w zupełnie innym miejscu. Po wszelkich kalkulacjach, przemyśleniach, opiniach, konsultacjach też z fachowcami wybrałem miejsce trochę inne, o którym mówiłem w poprzednich filmach, ale podobno to będzie najbezpieczniejsze i najbardziej komfortowe do użytkowania. Czas się z tym zmierzyć. Sprawdzam, czy działa mikrofon. Sprawdzam, czy działa mikrofon. W związku z tym, że kamera troszkę odmówiła posłuszeństwa, dogramy ten materiał tym oto sprzętem. Zależy mi na tym, aby wyszedł w końcu ten materiał, aby był na czasie. Trochę wieje na zewnątrz, więc wyjedziemy do środka, ale też w środku to wszystko się odbywa. To tutaj to webasto ma działać. Moi drodzy, jak to zostało zrobione? Wymyśliłem sobie na początku, że to webasto zainstaluję pod samochodem. I po tych wszystkich długich ustaleniach, obliczeniach, przemyśleniach musiałem w końcu podjąć decyzję, gdzie zainstalować to webasto. I wszystkie znaki wskazywały na to, aby dać go za fotelem kierowcy, tu na ziemi. Gdyż jest to miejsce, które jest najmniej inwazyjne, jest schowane za tą szafką i też jeżeli będę chciał wyciągnąć z busa całą zabudowę kamperową i włożyć z powrotem siedzenia, webasta dalej nie będę musiał usuwać i może ono sobie spokojnie tu leżeć i służyć nawet gdy fotele będą w środku. Tu, gdzieś tu w tym miejscu kończy się szafka kuchenna, więc ten kawałek będzie idealny na to, aby tu je zamontować. Sprawdziłem spód, tam nie ma przeszkód. Troszkę dalej w tamtą stronę jest bak, ale jest na tyle daleko, że na pewno nie będzie żadnych kolizji. Trzeba tutaj nawiercić otwory pod e, wydech i dopływ świeżego powietrza. Ja sobie już to przymierzyłem. Za pierwszym razem wydech pasowałby idealnie w tą dziurę. Tak naprawdę nie mam pojęcia, po co ta dziura. Jeżeli wiecie, po co to tutaj jest, to jest zaślepiona dziura, która jest na prześwit. Można by to wybić. Nie naruszyć spawu, tu może być też podwójna blacha, tak więc o wiele łatwiej będzie nawiercić otwory gdzieś w tym miejscu. Ryzyko jest takie, że się przewierciłem do baku, ale jeszcze dziury nie widzę. Tu jest dziura, czyli idealnie. Jest jeszcze miejsce, żeby zainstalować tutaj, bo tu będzie wydech, a tu będzie dostęp świeżego powietrza. Już widać ramę samochodu. Sprawdzę jeszcze, jaka jest odległość między środkami. Idę robić drugą dziurę, a potem powiększam to otwornicą. Dobra wiadomość jest taka, że przestało padać. Otwory pogłębione. Odpowiednio, potem zabezpieczyć odpowiednio, żeby korozji nie było. No i e, I dalszy montaż. Jedyne co, to w przyszłości jeszcze zrobię taką skrzynkę, która będzie go, którą będzie można nałożyć na niego, tak że jak ktoś siądzie i przypadkiem w nie kopnie, to po prostu niczego nie uszkodzi. No ale potem nadszedł jeszcze jeden problem. Gdzie umieścić bak z paliwem, pompkę paliwa i te wszystkie inne komponenty. Z bakiem z paliwem jest ten problem, że jeśli będzie w środku, koło na przykład fotela kierowcy albo gdzieś z tyłu, to w momencie, gdy będzie się nalewać paliwo, nie ma takiej szansy, żeby kiedyś coś się nie rozlało. dziesięć razy się uda, a ten jedenasty coś szarpnie, gdzieś się pochylisz i paliwo się rozleje. A wiecie, jak to potem może śmierdzieć w miejscu, gdzie się na co dzień śpi. Szczerze, to ten wężyk paliwowy podobno jest e, niezbyt dobrej jakości i cały czas korciło mnie, aby kupić taki nowy, lepszy. Gdzieś sparciał, zaczynał szwankować, to wymiana tego wężyka nie będzie dużym problemem. Od razu taki zamówię i potem w razie czego szybko go wymienię. Pamiętajcie o tym, że filtr paliwa powinno się instalować w odpowiednim kierunku. Jeżeli widzicie to sitko tutaj, tu stąd z baku wpada do sitka i tam dalej idzie sobie do całego układu. Zostało ustalone, oczywiście też po konsultacjach z ludźmi, którzy się na tym znają, że bak z paliwem umieszczę w bezpiecznym miejscu na przodzie, czyli pod maską. W takim miejscu, gdzie nie ma narażenia wysokiej temperatury oraz można go bezpiecznie zainstalować. Karnister na diesla do zasilania webasto przesunąłem tutaj w głąb komory, bez problemu się tam mieści, jest tam o wiele więcej miejsca. Plusem tego jest to, że teraz mogę otworzyć maskę i bez problemu nalać paliwa, nie robiąc tego wewnątrz samochodu. A w tym miejscu temperatura silnika też nie jest duża, tak więc nie będzie z tym żadnego problemu. Pamiętajcie tutaj, że ja mam silnik benzynowy i u mnie jest naprawdę dużo miejsca na takie modyfikacje. Wydaje mi się, że w silnikach dieslowych nie ma tak dużo miejsca. I stamtąd przewodami poprzez pompkę paliwa, która też jest zainstalowana pod maską z przodu, co jest ogromnym plusem, później Wam pokażę dlaczego. I dalej przewodem paliwowym pod częścią, gdzie jest kierowca, Został puszczony tu do tego miejsca, do głównego silnika. Jakie tego są plusy? Przede wszystkim możliwość dolewania diesla, nie robiąc tego wewnątrz. Druga sprawa to pompka paliwa, która jest bardzo daleko od miejsca, w którym się śpi. I uwierzcie mi, że praktycznie jej tutaj wewnątrz nie słychać. To tykanie, obawiałem się, że wcześniej jest naprawdę głośne. I tak, jest głośne, jeśli przykręcicie to bezpośrednio do jakiegoś elementu drewnianego wewnątrz, na przykład wiele osób montuje gdzieś to pod kanapą i tak dalej, lub w jakiejś szafie. I wtedy tak, jeśli przykręcicie tą pompkę bezpośrednio do drewna, to będzie ona głośna. Ja przykręciłem tą pompkę do takiej maty wygłuszającej, która jest z boku silnika, z dala od wszelkich innych elementów ruchomych, tak więc jest ona bezpieczna. I w tamtym miejscu, przez to, że jest na tej macie, nie, wy, nie wytwarza w ogóle żadnych drgań. To jej tykanie jest praktycznie w środku niesłyszalne, a żeby je usłyszeć i sprawdzić, czy ono działa, to trzeba podnieść maskę z przodu i nawet nachylić się trochę. I teraz bardzo ważna informacja. Pompka paliwa musi być zainstalowana pod kątem czterdziestu pięciu stopni w dół, a dół jest tutaj. Rozpoznajmy, e, najlepiej chyba rozpoznać po tym. To jest oczywiście podłączenie do zasilania i w ten sposób ją montujemy w dla Was jak najbardziej wygodnym miejscu. Tu jestem mega zadowolony, jak na razie. Mam nadzieję, że będzie to działać w przyszłości również, ale teraz po jakichś pięciu dniach używania tego jest wszystko ok i nie było żadnego problemu. Trzeba tylko pamiętać o tym, aby przewód paliwowy, który gdzieś tam sobie idzie, odpowiednio przymocować do boku tych ścianek, żeby nie zahaczał o żadne elementy ruchome, na przykład o ten krzyżak, który jest z kolumny kierownicy. Samo zasilanie Webasta podłączyłem tymczasowo bezpośrednio do akumulatora hotelowego. Pokażę Wam w kolejnych filmach, gdyż ta instalacja elektryczna jest właśnie budowana, ale już na tyle działa, że mogę je podłączyć bezpośrednio do tego akumulatora. Na czas budowy tego wszystkiego oczywiście wyciągnąłem sobie mój aneks kuchenny, gdyż jego zaletą dużą jest to, że można go w każdej chwili dowolnie tutaj przesuwać, wyciągać, wkładać. Wystarczy tylko dokręcić kilka elementów, odkręcić i spokojnie mogę sobie wyciągnąć i swobodnie tam pracować. Musiałem usunąć tą gumę. Ta plastikowa skrzynka nagrzewa się, przynajmniej z moich obserwacji, minimalnie. Pod spodem, żeby wszystko jeszcze zabezpieczyć, dałem płytę ze sklejki. Do tej płyty ze sklejki przymocowałem tą płytkę metalową, która jest dopasowana tam do tych wszystkich rozmiarów, otworów i tak dalej. A do wypełnienia tej wykładziny tam, gdzie jest ta dziura, gdyż oczywiście w tej wykładzinie musiałem wyciąć dziurę,
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Od dołu i od góry jest przymocowane śrubami, jeszcze jest od dołu dodatkowo wzmocnione obejmami, na rurkach i na tych wszystkich innych elementach. Pompka paliwa została przymocowana tu do tej maty, która jest matą wygłuszającą. Tam z tyłu jeszcze jest taki mocny plastik, który to wszystko usztywnia. I tu też zrobiłem taką plastikową, wyciąłem z jakiejś pokrywki taką plastikową podkładkę, tak aby to wszystko wzmocnić i złapać z obu stron. Od filtra paliwa, to jest, tu jest filtr paliwa, idzie sobie wężyk tędy i od dołu do góry w ten sposób pracuje pompka paliwa. I tam już może paliwo podawać dalej. Teraz przewód paliwowy idzie sobie górą pod siedzeniem kierowcy aż tu do tego miejsca, aż dotąd, gdzie jest zainstalowany ten główny piecyk. Wydech umieszczałem w taki sposób, aby nie było go widać z żadnej strony. Sama końcówka jest jak najbliżej tej krawędzi. Ale chciałem zrobić tak, że jak ktoś stoi koło busa, to nie będzie widać, że tu jest cokolwiek domontowane. Jedną rzecz, którą zrobię w przyszłości, to na pewno zainstaluję jeszcze jeden dodatkowy tłumik. One naprawdę mocno wyciszają pracę tego wydechu. Zaraz to wszystko uruchomię i pokażę Wam, jak głośno to wszystko pracuje. Jak to wszystko działa w praktyce? Jest to naprawdę banalne. Jak już wszystko sobie ustawicie, czyli zegarek, on pokazuje tu też, ile stopni jest, jest częstotliwość pracy, można ustawić sobie na częstotliwość pracy w hercach lub też na temperaturę. Ja preferuję częstotliwość pracy w hercach, ustawiłem to na minimum, gdyż wtedy ten piec, gdyż wtedy ogrzewanie pracuje sobie na minimalnym, równym poziomie. To minimum i tak jest na tyle ciepłe, że w zupełności Wam wystarczy. Myślę, że bez problemu tym webasto nawet można ogrzać sporawy garaż. Pokazuję jeszcze dodatkowo napięcie akumulatora, błędy, które tutaj wyskakują. Jeżeli jest jakiś błąd, to możecie sobie go wpisać w neta i będziecie mieli informację mniej więcej, co się stało. Żeby go uruchomić, to jest banalna sprawa, wystarczy nacisnąć ten guziczek. Zrobię to na pilocie. Słychać, że piecyk zaczął pracować. Pracująca ikonka silnika też to potwierdza. Oczywiście ten sterownik możecie sobie gdzieś w dowolnym miejscu zainstalować, gdyż tu jest taka płytka. Są otwory na śrubki, można sobie to przykręcić w dowolnym miejscu. Będę przykręcał ten główny sterownik dopiero na koniec. Później ten piecyk się rozgrzeje. Może też pojawić się taki zapach wypalania, gdyż tamto wszystko, te plastiki są nowe. U mnie po kilku dniach już go praktycznie nie ma. U mnie teraz to nie zadziała, ale przy pierwszym uruchomieniu musicie nacisnąć OK i strzałkę w dół. Pojawi się tutaj napis, że jest off. Dajecie strzałkę w górę na on i uruchomi się pompka paliwa, która zaciągnie Wam paliwo do pierwszego uruchomienia. W moim przypadku to zaciąganie paliwa było naprawdę szybkie, trwało dosłownie chwilę, trzy do pięciu minut maksimum. Pierwsze uruchomienie tego webasto jest trochę inne niż e, późniejsze procesy, gdyż później te procesy są dosłownie banalne. Wystarczy kliknąć i to naprawdę samo zaczyna działać. A możecie to robić za pomocą tego kontrolera albo za pomocą pilota, który jest w komplecie. Zanim go uruchomicie, trzeba kupić baterię i jeszcze go zsynchronizować, ale to wszystko jest naprawdę banalne i o tym nagram jeszcze osobny filmik.
I później dalej ta rura wydechowa, która została przymocowana tutaj do boku za pomocą opaski. Jest naprawdę solidnie, mocno, nic się jej tutaj nie stanie. Zanim się rozkręci, pracuje mniej więcej w takim trybie. Teraz tutaj dmucha jeszcze chłodne powietrze. Na początku będzie pracował trochę mocniej, a potem zejdzie do tej minimalnej wartości. Żeby się piecyk rozkręcił, potrzebuje on około czterech do pięciu minut. Teraz pracuje na maksa, rozgrzewa się dalej. I już tutaj czuć ciepłe powietrze. Trzeba się naprawdę przysłuchać, żeby cokolwiek słyszeć, jak ona pracuje, gdy jest w tym miejscu. A teraz słyszycie maksymalny poziom głośności wydechu, gdy to wszystko się uruchamia. Minęło kilka minut. Po tym czasie piecyk się już rozgrzał, pracuje na swoich minimalnych obrotach i wytwarza tutaj naprawdę przyjemne, ciepłe powietrze. Ta część jest lekko ciepława, ale bez problemu mogę ją dotykać. Tak na dotyk to tu naprawdę nie ma żadnej wyższej temperatury. Pompka tutaj ledwo jest słyszalna, a wewnątrz to już w ogóle nie słychać. Dlatego moja rada jest taka, instalujcie ją w miejscu najdalej od tego, gdzie śpicie. No chyba że takie tykanie usypia Was do snu. A taki poziom dźwięku daje, gdy pracuję na swoim minimalnym poziomie. I tak na marginesie powiem Wam, że za tą cenę to urządzenie jest naprawdę genialne. Oczywiście w przyszłości wrzucę jeszcze na pewno kilka filmików z wszelkimi testami i pomiarami tego urządzenia. Ja spędziłem na tym trzy dni, ale przede wszystkim dlatego, że starałem się to robić naprawdę bardzo dokładnie, żeby nad każdym elementem pracować spokojnie, gdyż wiem, że jak zazwyczaj się człowiek śpieszy, to wtedy popełnia jakieś głupie błędy. Reasumując, były to trzy popołudnia spokojnej pracy. Jeśli się zepniecie, macie na przykład garaż, w którym nie zaskoczy Was pogoda, tak jak mnie deszcz jednego dnia, to bez problemu zrobicie to w jeden dzień. Pamiętajcie tylko, aby potem wszystko sprawdził Wam fachowiec. Idźcie do jakiegoś mechanika, elektryka, aby po prostu zobaczyć, czy wszystkie połączenia są odpowiednio przygotowane, tak aby nie było potem jakichś niepotrzebnych niespodzianek. W sumie to nie wiem, dlaczego podchodziłem do tego jak do jeża. Instalacja tego webasta wcale nie jest aż tak trudna, tylko trzeba mieć troszkę wolnego czasu i odpowiednie miejsce, aby to spokojnie zrobić. Jeśli ja jako totalny laik sobie z tym poradziłem, to myślę, że bez problemu każdy z Was też to samodzielnie zrobi. A jeśli te informacje były w jakiś sposób dla Was przydatne, zapraszam do lajka lub suba. Oczywiście co tam macie bliżej pod ręką. Trzymajcie się, do zobaczenia.